W sercu Krakowa, 15 października 1912 roku, przyszła na świat dziewczynka, której przeznaczeniem było wytyczyć drogę dla przyszłych pokoleń – Jadwiga Jędrzejowska. Jej historia nie zaczęła się na prestiżowych kortach, ale tuż obok nich, gdzie jako mała dziewczynka z robotniczej rodziny podawała piłki, by pomóc rodzicom. W jej dłoniach pierwsza, wystrugana z drewna przez ojca rakieta, była niczym najcenniejszy skarb. To z nią, pod poduszką, śniła o wielkim świecie. W świecie, gdzie tenis był rozrywką elit, ona, Dżadża, jak pieszczotliwie ją nazywano, przełamywała bariery z siłą swojego forhendu i niezwykłą determinacją. Rok 1937. Wimbledon, centralny kort. Cała Polska wstrzymała oddech. Jadwiga, jako pierwsza Polka w historii, walczyła w wielkoszlemowym finale. Choć do zwycięstwa zabrakło tak niewiele, jej gra poruszyła serca kibiców na całym świecie. Tego samego roku dotarła do finału Mistrzostw Ameryki, a 2 lata później, w 1939 walczyła o tytuł w Paryżu. Jej karierę brutalnie przerwała wojna. Odrzuciła propozycję bezpiecznego wyjazdu, mówiąc, że nie opuści ojczyzny w potrzebie. Po wojnie wróciła na korty, by znowu wygrywać, udowadniając, że jej duch jest niezłomny. Zdobyła ponad 60 tytułów mistrzyni Polski, ostatni w deblu, mając 54 lata. Dekady później, na tych samych legendarnych kortach, jej drogą podążyły inne. Najpierw finezja i spryt Agnieszki Radwańskiej zaprowadziły ją do finału Wimbledonu, 75 lat po wyczynie Judge. A potem nadeszła era Igi Świątek, której siła i talent na nowo zdefiniowały polski tenis, przynosząc upragnione wielkoszlemowe triumfy. Trzy kobiety, trzy historie, jedno dziedzictwo. Jadwiga Jędrzejowska nie tylko grała w tenisa. Ona otworzyła drzwi, przez które lata później z dumą wkroczyły Agnieszka i Iga. Dziś, wspominając jej urodziny, oddajemy hołd pionierce, której odwaga i pasja wciąż inspirują i przypominają, że marzenia nie znają barier. Jadwiga Jędrzejowska zmarła 28 lutego 1980 roku w Katowicach. Jeśli spodobała Ci się ta krótka opowieść i chcesz poznać kolejne historie, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i zasubskrybujesz mój kanał. Do usłyszenia!